Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku szejki z Żabki. Czy warto je kupić, rozważyć, czy omijać? Yy, Żabka coraz bardziej upodabnia się do McDonalda, już ma mm, tak samo drive'a jak McDonald, gdzie możemy prosto z samochodu sobie zamówić yy, jedzenie. I podobnie ma szejki, z tym, że w McDonaldzie shake duży kosztuje około dwanaście złotych, a w Żabce pięć. Yy, jaka jest różnica? Różnica jest taka, oprócz ceny, że ten z Żabki shake jest tak słodki, że nie da się te, tego pić, natomiast McDonaldowy no, jest taki wyważony w punkty, że smak równoważy się ze słodkością mleka. Yy, dlatego tutaj ocena daję mm, dwa i pół. Nie jest to ani dobre, ani złe. Yy, McDonaldowe, yy, z McDonalda shake'owi daję cztery, yy, więc tutaj macie porównanie. Mm, No, cena jest zachęcająca, natomiast no, dla mnie to po prostu było za słodkie i czym dłużej piłem tego shake'a, y, tym y, bardziej nie miałem na niego ochoty, a wręcz przeciwnie. Raczej drugi raz nie kupię tego shake'a, no bo właśnie już pod koniec nie byłem w stanie go pić, był tak słodki i takie wrażenie na koniec mi właśnie pozostanie, że potem będę się zastanawiał, czy to kupić. Yy, moim zdaniem, no, jak ktoś lubi bardzo słodkie rzeczy, to ok. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!